Wio, wio! Uważaj! Będzie ostra jazda.
No, mam nadzieję.
No, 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 no! Gdzie z tymi nogami? Położyłem świeży lakier. Co, w stodole cię chowali?
O! Nie, tak się składa, że w pałacu.
No. To co z tą naszą królową? Chyba trochę przesadziła z tym lodem.
Ta, no... W sumie to przeze mnie, bo zaręczyłam się, a ta dostała szału, bo trochę słabo go znam. Wiesz, no, tylko jeden dzień i odmówiła nam błogosławieństwa.
Czekaj. Zaręczyłaś się z kimś, kogo znałaś jeden dzień?
Tak, no i wiesz, no wściekłam się i ona zaraz też, więc chciała wyjść, a ja złapałam ją za rękawiczkę i...
Nie, chwila! Poznajesz faceta i od razu, tego samego dnia postanawiasz za niego wyjść?
Tak, no mówię przecież. I chodzi o to, że Elza zawsze chodzi w rękawiczkach. No ale jak tak, to może, może ona coś z higieną ma.
Nie uczyła cię matka uważać na obcych?
Eee, tak, uczyła. Ale Hans to nie jest żaden obcy.
Ach tak. To jak się nazywa?
Ach, książę Nasturi nazywa się.
Co lubi jeść?
Kanapki.
Najlepszy kolega?
Pewnie też książę.
Znaki szczególne.
Słodkość.
Stopa.
Rozmiar nie ma znaczenia.
Siedziałaś z nim przy stole? Może dziamie i kruszy, jakoś obleśnie dłubie w nosie.
Dłubie w nosie?
I zjada.
Następca tronu? No wiesz?
Każdy zjada.
Fu! O, zresztą wszystko jedno. To wielka miłość.
Coś mi się nie wydaje.
A ty jesteś taki wielki specjalista.
Nie, ale pff, moi przyjaciele są.
Twoi przyjaciele to specy od serca. Pff, błagam cię.
Przestań na chwilę.
Nie, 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 nie poznam tych...
Nie, poważnie.
Mm.
Sven chodu. Le!
Co to są?
Wilki!
Wilki?
Księżniczce się zechciało.
I co robimy?
Ja kombinuję, ty się trzymasz i nie dajesz zjeść.
A chcę jakoś pomóc.
Nie, bo jesteś zdrowo kopnięta.
Czemu? Że co, proszę?
Chciałaś wyjść za obcego!
Z miłości!
O! O! A! O!
Krzysztofku!
O! Bez zdrobnień mi tu! Au! Aha! O!
Padnij!
A! Chciałaś mnie zabić, kobieto!
Już kilka razy!
A! A!
Musisz przeskoczyć, Sven!
Nie będziesz mu rozkazywać!
Ej!
Ale ja tak! Skacz, Sven!